Uwaga, uwaga! Darmowe kryptowaluty dla wszystkich. W tym filmie pokażę Wam najprostsze sposoby na ich zdobycie. Oglądajcie dalej, bo może się opłacić. Cześć wszystkim, z tej strony Julian. Jeśli interesuje Was zyskowne poruszanie się w świecie kryptowalut, to uwierzcie mi, jesteście w dobrym miejscu. Tutaj omawiam nowe okazje na rynku, które mnie zaciekawiły. Analizuję projekty nadesłane przez Was, sprawdzamy sytuację na rynku oraz jak w danym momencie ją wykorzystać tak, aby kieszenie po prostu były pełne. Zapraszam również do mnie na Instagrama oraz na Twittera, gdzie również dzielę się z Wami ważnymi informacjami, które uważam osobiście za warte uwagi oraz różne konkursy z kryptowalutami oraz właśnie N F T w roli głównej. Tak więc zasubskrybuj kanał, aby po prostu nie przegapić różnych lukratywnych okazji. Jakby co, to zostawię link do mojego Twittera w opisie tego filmu oraz w przypiętym komentarzu. No to co, lecimy z tematem? No to zaczniemy sobie od moim zdaniem najprostszej metody na zdobycie w tym przypadku tokenów N F T o wartości sto siedemdziesiąt pięć dolarów. E, kompletnie za darmo. Wcześniej mówiłem, że szybko się sprzedają te tokeny N F T właśnie od Wizardii. E, no i patrzcie, ostatnio jak tutaj byliśmy, chyba dwa filmy temu, jeśli dobrze pamiętam, to było tutaj jeszcze chyba dwa tysiące właśnie tokenów N F T do kupna. Teraz w tej fazie, w tej fazie, czyli za sto siedemdziesiąt pięć dolarów za N F T, zostało tylko sto siedemdziesiąt siedem takich tokenów. Tak więc naprawdę popyt na nie jest, ale o tym zaraz później opowiem. No i właśnie, później będą tylko droższe w ostatniej fazie, tej siódmej tutaj, e, będą warte nawet czterysta czterdzieści pięć dolarów. Czyli no, tak jakby na starcie mamy token, którego cena po prostu wzrośnie, a no, co będzie na rynku wtórnym, to już się zobaczy. No ale dobra, mówię tutaj o cenie, a tytuł filmu jest, że darmowe kryptowaluty miały być. No i tak, jest opcja na zgarnięcie ich kompletnie za darmo na moim Twitterze. Tak, wiem, trochę taka autopromocja, ale już Wam tłumaczę, o co chodzi. Otóż sprawa wygląda następująco. Jak niektórzy z Was wiedzą, to mówiłem nieraz o Wizardii w swoich filmach, no i zauważyłem, że dużo osób się pytało o te właśnie N F T z przedostatniego filmu. No i jak sami widzieliście, popyt na nie jest nawet od strony właśnie, e, tutaj naszej społeczności, więc to jest takie potwierdzenie, że po prostu te N F T jakieś tam mają swój sens i po prostu ludzie są zainteresowani. No i w związku z tym udało mi się dogadać właśnie z teamem Wizardii w związku z giveawayem dla naszej polskiej społeczności tutaj. I tak jak mówiłem, nic nie kosztuje branie udziału, wystarczy zrobić tutaj, e, retweet, jak jest napisane, oraz zaobserwować, dać follow, e, mojemu profilowi, tutaj Julian Bro się nazywa, oraz Play Wizardia, to jest właśnie oficjalny Twitter Wizardii. Link do mojego profilu na wszelki wypadek zostawię Wam w, e, opisie oraz przypiętym komentarzu pod tym właśnie filmem. Patrzcie, do rozdania mam aż dziesięć takich N F T dla dziesięciu losowych osób. E, tak więc to zapraszam do brania udziału. Jak macie jakieś pytania odnośnie tego konkursu, czy tam giveawayu, jak to woli, to śmiało piszcie w komentarzach. Przyznam, że no jakoś szczególnie dużo osób nie bierze udziału, e, bo jednak no trochę nuda ostatnio na wykresach jest. No i pewnie jakaś tam część osób skupia się teraz na innych rzeczach niż krypto w aktualnej sytuacji na świecie. Ale to wychodzi Wam na korzyść, że jest mniej osób, bo będzie większa szansa na wygraną dla Ciebie, a tym bardziej, że tych N F T jest aż dziesięć, a więc szanse są dziesięciokrotnie większe na wygraną niż przy jednym zwycięzcy.
Jeszcze raz, link do mojego Twittera znajdziesz w opisie i przy pięknym komentarzu. Powodzenia! Do końca tygodnia, pewnie w niedzielę ogłoszę wyniki. No ale jeśli macie ochotę posiadać te N F T tak na sto procent, a nie mieć jakąś tam szansę na ich zdobycie, to również udało mi się dogadać na pięć procent zniżki dla Was przy skorzystaniu z mojego linku również w opisie. Warto pamiętać, że będą one tutaj tylko droższe, tak jak mówiłem. O, tutaj zaraz jest niżej pokazane gdzieś lepiej. E, patrzcie, jesteśmy w drugiej rundzie, sto osiemdziesiąt pięć dolarów, następna dwieście czterdzieści pięć, dwieście dziewięćdziesiąt pięć i tak o pięćdziesiąt dolarów więcej to się zwiększa, aż do czterystu czterdziestu pięciu dolarów. Tak więc będą one tylko droższe i tak jak sami tutaj dosłownie widzicie własnymi oczami, że szybko się sprzedają, bardzo szybko się sprzedają. A jeśli oglądaliście mnie wcześniej, to wiecie, że lubię, gdy są takie rzeczywiste, realne użyteczności w przedstawianych przeze mnie projektach, a tutaj nie jest inaczej, dlatego że pasywny dochód bez grania w Wizardia jest jak najbardziej możliwy tutaj, a im taniej zdobędziecie swoje N F T, tym większy będzie procent zwrotu na stakingu. Jeśli wczytacie się w dokumenty na stronie Wizardii, to sami zobaczycie, że te N F T są tak naprawdę sercem tej gry. Każda rozgrywka ma coś z nimi wspólnego, a od, od samych postaci po areny, na których rozgrywki będą się odgrywać, a ty możesz posiadać dosłownie część gry w formie tych tokenów. Powiedziałem też, że popyt na te tokeny jest, e, z tego powodu, że stale buduje się coraz to większa społeczność dookoła Wizardii. Jak spojrzymy sobie tutaj na roadmap, to widzimy, że ostatnio przekroczono społeczność wielkości dwustu tysięcy osób, a powoli z tego co wiem, to zbliżają się coraz bliżej swojego kolejnego takiego kamienia milowego, jakim jest czterysta tysięcy osób społeczności. Dlatego właśnie wspominam już któryś raz o Wizardii, bo naprawdę widzę tutaj, że coś ciekawego się nam tutaj tworzy. Niedługo na Trustpadzie będzie miał swój launch, chyba siedemnastego albo dziewiętnastego, jeśli dobrze pamiętam. E, będą już pierwsze zapisy właśnie. E, no i po prostu pierwsze okazje już dla jakby pu-, publiczności, e, na nabycie tych tokenów W Z R D Wizardii, e, się pojawi. Tak więc dajcie znać w komentarzu, czy będziecie brać udział w Trustpadzie Wizardii, czy nie. Ja osobiście będę brał udział, już mam przygotowane jakieś tam swoje fundusze, nie powiem, że nie. E, I tak to właśnie wygląda. No i właśnie te giveawaye, konkursy na Twitterze to jest jedna z metod na zdobycie kryptowalut kompletnie za darmo. Możesz łatwo je znaleźć, obserwując przeróżne profile młodych projektów, te Wizardii na przykład lub właśnie, e, szukając po hashtagach, wpisując po prostu hashtag giveaway, hashtag konkurs, cokolwiek. Po to właśnie są te hasztagi. A przy kolejnej metodzie na darmowe krypto, to wyjdziemy już poza ekrany, na ulicę. Znalazłem taki projekt, nazywa się Dimo i tutaj możemy dostawać krypto za jazdę autem. Większość z nas pewnie śmiga sobie furką, to czemu by nie wykorzystać tego na powiększenie swojego portfela kryptowalut? Oczywiście wątpię, aby to się opłacało na tyle, aby zwróciły się jakieś koszty paliwa czy na przykład ubezpieczenia. A na stronie mamy napisane tutaj, że Dimo buduje należącą do użytkowników platformę I O T. I O T, czyli Internet of Things, która umożliwia kierowcom zbieranie i udostępnianie danych o pojazdach. Kierowcy uzyskują wgląd w swój pojazd, przekazują dane do otwartego ekosystemu, w którym można je wykorzystać do tworzenia nowych technologii i aplikacji oraz zdobywają właśnie tokeny Dimo za branie w tym wszystkim udziału.
A to nie jest jedyny projekt, który wynagradza takie podstawowe czynności. Jest ich parę, a kolejnym jest na przykład aplikacja Smiles. Aplikacja Smiles pozwala zarabiać bitcoiny za proste, codzienne czynności, takie jak spacery czy granie w gry. Jest ona oparta o sieć Lightning Bitcoina. Opis aplikacji wygląda następująco. Patrzcie, tutaj. Zarabiaj bitcoiny za spacer i zakupy. Stań się zdrowszy, szczęśliwszy i bogatszy z uśmiechem. Smiles. Jak to nazwa tutaj pokazuje. Smiles korzysta z Lightning Network, aby nagradzać swój zdrowy styl życia bitcoinem. To jest łatwe, robisz to, co już robisz, spacerujesz, robisz zakupy lub grasz w gry. E, nagradzamy to bitcoinem. Aplikacja Apple Watch pozwala jednym rzutem oka sprawdzić, ile kroków przeszedłeś. Smiles integruje się z HealthKit, aby dokładnie śledzić twoje kroki. E, stakuj saty. Saty, czyli tutaj chodzi im o satoshi, czyli takie małe części bitcoina. Wypłacaj je do dowolnego portfela Lightning lub przeglądaj oferty w sklepie Smiles i zarabiaj do trzydziestu procent zwrotu bitcoinów na zakupy. Smiles zintegrował łamigłówki, aby połączyć sprawność ciała i mózgu w jednej aplikacji. Razem zawsze jest fajniej. Rywalizuj ze znajomymi, wejdź na szczyt tabeli liderów Smiles i bądź zdrowszy. No i tak to właśnie wygląda. Osobiście nie korzystam z tych aplikacji, ale pomyślałem, że mogą one Wam się spodobać. No i pasują do tematu dzisiejszego filmu. A kolejną metodą na darmowe kryptowaluty jest granie w gry. Ale zaraz, zaraz, nie będę tutaj mówił o grach Play to Earn, bo jest to trochę oczywiste. E, no i tak jak mówiłem już nieraz o Wizardii lub RoboHero, więc nie będę już powielał tematów. E, chodzi mi tutaj o takie mniejsze gierki, jak na przykład tutaj mamy na stronie Snoop Floki Dog. Mamy zakładkę Fun Zone i w tej zakładce właśnie Fun Zone, e, są gry, w które można wygrać ich token o tej samej nazwie właśnie Snoop Floki Dog ze skrótem S F D. Z tymi memcoinami to no, nigdy nie wiadomo, jak będzie, a jeśli ma się szansę zdobycia parę takich tokenów, to czemu nie? W najlepszym wypadku to będzie jakiś kolejny Shiba Inu, a w najgorszym to będzie tam warte parę dolarów lub nic, a sobie przynajmniej pogracie. Przyjemne z pożytecznym. No i w ogóle zauważyłem, że coraz częściej takie młodsze projekty wdrażają takie właśnie proste gierki, gdzie można wygrać ich tokeny. A na stronie, e, RoboHero gry Play to Earn, o której już mówiłem nieraz, to twórcy w ciekawy sposób obniżyli próg wejścia do gry praktycznie do zera. E, tak, potrzebna będzie pewna ilość tokenów na początek gry, dlatego wprowadzono taki system zwany, e, Watch to Earn, jak tutaj widzimy, gdzie za oglądanie reklam będzie można otrzymać wypłacalne kryptowaluty. Jeśli graliście w gry na telefon kiedyś, e, to może spotkaliście się z czymś takim, że za obejrzenie jakiejś reklamy dostaje się jakieś tam punkciki lub wewnętrzną walutę gry. E, to w tym przypadku jest dosłownie tak samo, tylko że otrzymujesz krypto, a konkretniej Lunę. No i raz jeszcze kolejna metoda na darmowe krypto to coś, co właśnie robicie w tej chwili. Przeglądanie internetu, ale za pomocą przeglądarki Brave. Jest ona coraz bardziej znana, a można otrzymać dzięki niej tokeny B A T, Basic Attention Token, które są, jeśli dobrze pamiętam, jakoś na chyba siedemdziesiątym miejscu pod względem największych kapitalizacji kryptowalut. I sprawa wygląda następująco tutaj.
W większości przeglądarek internetowych to jest to takie morze wysysających dane reklam. Spowalniają strony internetowe, przerywają przepływ i ścigają cię w całej sieci. Ale jaki jest wybór? Przerażające reklamy to tylko cena bycia online, prawda? Nigdy więcej. Tak jest tutaj napisane. Domyślnie przeglądarka Brave usuwa wszystkie reklamy i moduły śledzące z każdej odwiedzanej strony internetowej. Następnie daje Ci możliwość oglądania takich własnych reklam i są to Brave Private Ads. Jeśli to zrobisz, otrzymasz nagrodę w postaci B A T, Basic Attention Token, o którym mówiłem, a jeśli nie, to w porządku. Brave zawsze będzie darmowy i prywatny. A w przeciwieństwie do reklam Big Tech, Brave Ads nie naruszają Twojej prywatności. Twoje dane nigdy nie opuszczają Twojego urządzenia. No, ciekawa sprawa, nie powiem, że nie. A czy wy korzystacie z Brave? Dajcie znać w komentarzach, jestem ciekaw Waszej opinii. Następną metodą na darmowe kryptowaluty to airdropy. Domyślam się, że nie jest to nic nowego ani niespodziewanego, ale i tak pasują do dzisiejszego tematu filmu. Airdropów tak naprawdę jest pod dostatkiem, zawsze gdzieś można znaleźć jakieś. Są różne stronki od tego, tutaj na przykład mamy airdrops kropka i o i mamy rozpisane tutaj nadchodzące airdropy, różne kategorie i tak dalej. Podobnie mamy na CoinMarketCap, a jak tutaj widzimy, tak więc naprawdę nie jest trudno o darmowe kryptowaluty w tym temacie. Zazwyczaj trzeba gdzieś się zarejestrować, coś tam polajkować i tyle, a czasami mają bardziej konkretne rzeczy do zrobienia, ale to już zależy od twórców danego airdropa. Ciekawą opcją jest też subskrypcja Tenset Infinity, jeśli nie chce Wam się zbierać każdego airdropa pojedynczo, a dosłownie automatycznie nawet sto airdropów, to może być to coś dla Was. Tylko że no, nie jest to darmowe, trzeba zablokować tokeny Tenset na pewien okres, ale to zależy, który pakiet sobie wybierzecie. A teraz przejdziemy sobie do przedostatniego sposobu na kasę za free w świecie kryptowalut. Chodzi mi tutaj konkretnie o tak zwany program pionierów Chaincorn. E, właśnie zaczęła się druga runda, a w nagrodach, jak tutaj widzimy, są dosłownie dziesiątki tysięcy dolarów do rozdania. Domyślam się, że będą to stablecoiny, jakieś U S D T, B U S D, czy może właśnie w tokenach CornX, e, które mają listing chyba dwudziestego drugiego marca na PancakeSwap, jeśli dobrze pamiętam. I tutaj jako pionier, e, masz szansę na zdobycie różnych nagród, e, za określone zadania, a najlepsze sto osób zostanie właśnie nagrodzony. E, czas jest ograniczony tej całej kampanii i ta runda jest otwarta dla graczy z pierwszej rundy tej całej kampanii. A tutaj niżej mamy rozpisane, jak wyglądają właśnie nagrody. No i przyznam, sam bym nie pogardził taką sumką, patrzcie, nawet czterdzieści tysięcy dolarów, e, można wygrać. No ale o tym już mówiłem. Jak jesteście ciekawi, na stronie Chaincorn możecie sobie znaleźć więcej info. Ostatnia metoda na zarobienie kryptowalut za darmo to przeróżne bonusy przy rejestracjach na giełdach czy innych platformach do handlu. I w tym celu właśnie dogadałem się z PrimeXBT, abyście mogli jak najlepiej skorzystać z takich bonusów. Słuchajcie, jak to wygląda. Możecie odebrać aż do siedmiu tysięcy dolarów do depozytu z kodem CryptoReady pięćdziesiąt, który zostawię Wam w opisie i widzicie teraz na ekranie zresztą. Albo lub oraz to zostawiam dodatkowy kod na dwieście pięćdziesiąt dolarów dla jednej osoby pod tym filmem. Kto pierwszy, ten lepszy. Powodzenia.
O Prime X B T mówiłem w filmach parę razy, między innymi sprawdzałem ich funkcję co-vestingu, jak tutaj widzimy, która dawała ciekawe rezultaty, oraz wspominałem też o samym korzystaniu z tej platformy. Ogólnie to jak sami widzicie, jest to legitna platforma, nie miałem żadnego wyzwania z wypłatami, żadnych problemów, tak więc może oprócz samych bonusów, może zostaniecie tam na dłużej. No i to by było na tyle. Ja klasycznie życzę Wam samych udanych, przede wszystkim bezpiecznych transakcji i samozaparcia do dalszej nauki. W razie czego to piszcie śmiało na Instagramie lub Twitterze, postaram się Wam pomóc na tyle, ile mogę. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub uwagi na temat tego filmu, piszcie mi proszę wszystko w komentarzach, ja je serio czytam, odpisuję Wam wtedy, kiedy mogę. Wszystko, co napiszecie, postaram się uwzględnić przy tworzeniu następnych materiałów. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!